Here we go. The ice rink is going in for the winter at Central Park.
Zaczynamy. Lodowisko w Central Parku jest przygotowywane na zimę.
Parks and Rec crew and Global Synthetic Ice are building it out.
Ekipa parku oraz Global Synthetic Ice je montują.
This cool puzzle pieces that we'll be able to skate on in any weather.
To fajne panele, takie puzzle, po których będzie można jeździć na łyżwach w każdą pogodę. Mamy nadzieję, że wszystko będzie gotowe na sobotę i będziemy się tu świetnie bawić.
So hopefully this will be ready to go for Saturday. And we'll be out here having fun.
W Two Rivers to lodowisko to nie tylko nowa atrakcja, to nowa tradycja. Dzieci, dorośli, rodziny i goście na nowo zakochują się w łyżwach, w samym sercu miasta. Chcesz takiej radości w swojej miejscowości? Możesz to zrealizować. Przynieś magię jazdy na łyżwach do swojej społeczności. Skontaktuj się z Global Synthetic Ice, aby otrzymać wycenę i spraw, by Twoje miasto stało się kolejnym sukcesem.